Siemanko, jak można zauważyć, emocje po tegorocznym konkursie piosenki Eurowizji już nieco opadły, dlatego możemy dzisiaj zrobić krótką analizę, kto by wygrał ten konkurs, gdyby nie Ukraina. Serdecznie zapraszam na odcinek.
Again, been fighting ways to get away, to see you again, see you again.
Już wiemy, że w przyszłym roku gospodarzem konkursu piosenki Eurowizji będzie Ukraina. Szczerze powiedziawszy, nie widzę w tym jakiegokolwiek sukcesu, że zostanie cokolwiek zorganizowane na Ukrainie, ponieważ wojna wciąż trwa. Większe miasta Ukrainy są po prostu zniszczone, jest całkowita ruina, więc myślę, że na pewno w żadnej centralnej części Ukrainy nic nie zostanie zorganizowane. Prędzej coś zostanie zrobione po prostu w Polsce, gdzieś przy granicy Polski. Nie mam nic za złe, że w tym roku Ukraina właśnie zwyciężyła, mimo tego, że duży procent państw po prostu chciało być solidarny z Ukrainą i w jakiś sposób dać jakiś gest wsparcia, solidarności, gest grzecznościowy i głosowali po prostu na Ukrainę, żeby przedstawić swoje stanowisko wobec wojny. No ale dzisiaj pogadamy o czymś innym. Dzisiaj przyjrzymy się, jak wyglądało głosowanie przez internautów, jakie były propozycje i jakie państwo miało szansę wygrać w tegorocznym konkursie piosenki. Mówię, że miało szansę wygrać, ponieważ, jak już wcześniej wspomniałam, inne państwa chciały być solidarne i przedstawić swoje stanowisko wobec wojny i dlatego została odnotowana bardzo wysoka punktacja dla Ukrainy i właśnie to Ukraina została zwycięzcą w tym roku. Nie uważam, że to coś niewłaściwego, ponieważ piosenka sama w sobie jest naprawdę wzruszająca, chwyta za serce, ponieważ Stefania opowiada historię, a bardziej wspomnienia o matce jednego z członków zespołu. Można to odebrać jako odę, baladę do matki, a także w tym momencie jest to odbierane jako hymn matek podczas trwającej wojny. Dla osób, które pojęcia nie mają, co to jest za piosenka, o czym ona mówi, możemy się nieco bliżej przyjrzeć tekstowi samej piosenki. Stefanio, mamo, mamo Stefanio, pole kwitnie i ona siwieje. Zaśpiewaj mi kołysankę, mamo, nadal chcę słyszeć twoje rodzime słowo. Kołysała mnie, dawała rytm i pewnie siła woli nie zostanie mi odebrana, bo ona mi ją dała. Prawdopodobnie wiedziała więcej niż Salomon. Zawsze przyjdę do ciebie po zepsutych drogach.
Jak dla mnie piosenka naprawdę chwyta za serce. Na pierwszy rzut oka występ zespołu, który reprezentował Ukrainę, nie jest jakiś super porywający, ale już za którymś razem, kiedy usłyszymy refren tej piosenki, możemy później z czasem zacząć sobie nucić, ale piosenka naprawdę zasługuje na pochwałę. Jednak analizując to, co działo się w internecie, można stwierdzić, że Polska również była faworytem, ale czy Polska by mogła wygrać konkurs Eurowizji? W top pięć znajdowała się także Szwecja, Anglia i Hiszpania. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo dużo osób chwaliło Polskę w tym roku za piosenkę, która została zaprezentowana. Jedni chwali Ukrainę, inni za to Polskę, Szwecję, Hiszpanię. Owszem, Szwecja początkowo naprawdę zdobywała dużą ilość punktów. Później, kiedy na żywo zostały rozdawane punktacje, zupełnie wyniki kosmicznie się zmieniły i zupełnie inaczej wyglądał cały ranking. Sami możecie zobaczyć, jak internet oszalał. Można było również oddawać głosy i na bieżąco być z głosowaniem poprzez aplikację Eurowizji do pobrania na Google Play. Tam właśnie na żywo można było śledzić każdy ruch. Jak jesteście fanami tego konkursu piosenki, zachęcam Was, żebyście w przyszłym roku na pewno pobrali sobie tą aplikację i byli na bieżąco, ponieważ podczas występów i samego głosowania naprawdę dużo jest informacji, które można śledzić i na bieżąco sprawdzać, kto jest faworytem, kto jak, w jaki sposób, jaką ilość punktów właśnie otrzymuje. Jednak nie wiem, pewnie dla każdego jest to wiadomo, ale zaskoczeniem tego roku był brak punktacji od Ukrainy dla Polski. Nie wiadomo, co się stało, ponieważ co roku otrzymywaliśmy od Ukrainy jakąkolwiek punktację, również my dawaliśmy Ukrainie zawsze co roku jakąś punktację i byliśmy ze sobą mile, przyjaźnie nastawieni. W tym roku niestety nie dostaliśmy nic. Zero punktów. Nie wiem, czy zauważyliście, ale również co roku są państwa, które są ze sobą solidarne, ze względu na to, że mają przyjazne stosunki polityczne, a także są sąsiadami na mapie, trzymają ze sobą taką grubą, dobrą sztabę i dają sobie punkty nawzajem. Do takich państw przede wszystkim możemy zaliczyć Portugalię z Hiszpanią, Polskę z Czechami, Polskę z Litwą, Niemcy z Austrią, Finlandia z Estonią. Jednak w tym roku Ukraina zupełnie nic nam nie dała. Dla mnie to od samego początku było już mega podejrzane, ponieważ, bo prawdopodobnie mogła to być już jakaś prowokacja tylko po to, żeby skłócić Polskę z Ukrainą. Co lepsze, udało mi się wyszukać w internecie punktację jednego, jednej osoby z sześcioosobowego składu jury z Ukrainy, która dała Polsce najwyższą notację dwunastu punktów, a nawet ta ocena nie została później przełożona na końcową punktację, która została zaprezentowana na żywo. A zawsze punktacja wszystkich osób, osób z jury jest po prostu sumowaniem i wyciągnięciem średnią punktacją dla innych państw, a nawet nie otrzymaliśmy żadnego jednego punktu, a jedna osoba dała nawet nam dwanaście punktów. Nawet możecie zobaczyć na tej karcie, którą gdzieś tutaj w filmiku dodam. Zupełnie inaczej prezentowały się wyniki na żywo. Przecież jest brana średnia z wszystkich głosów. Jestem Prawie że pewna, że to zostało specjalnie zrobione. Bo tylko po to, żeby później grzmiało jakoś po konkursie, że coś między nami jest nie tak. Oczywiście wylała się ogromna fala krytyki, również ja byłam wzburzona, prawda, bo takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Jeśli piosenka mogłaby się nie spodobać, no ale w tym roku mieliśmy naprawdę faktycznie bardzo dobrą piosenkę według e, internautów, bardzo chwaloną i bardzo często była ona wspominana. Była zauważalna przez praktycznie wszystkie państwa. Się wyróżniała, skoro był taki duży odezw, nawet można było obstawiać na kuponach, kto wygra, kto wygra tegoroczną Eurowizję i w top trzy właśnie była Polska wraz z Ukrainą i Szwecją. No ale czy Polska miała szansę wygrać? Myślę, że właśnie byłaby w top trzy, gdyby sugerowano się wyłącznie tylko wynikami, głosowaniem S M S przez publiczność. To naprawdę olbrzymi sukces po występie w Eurowizji przez Górniak, Szpaka czy Donatana, ponieważ ta piosenka naprawdę została zauważona. Nawet na aplikacji Eurowizji można odnotować, jakie państwo głosowało na kogo i jaką oddało swoją adnotację. I tam nawet możemy zauważyć, że Ukraina głosowała na Polskę. Ale wciąż jest pytanie, dlaczego te punkty nie zostały przełożone na końcową punktację, na końcowy wynik przedstawiony na żywo. Dobrze jury z Ukrainy wiedziało, że jest wysoki odezw S M S-ów na Polskę poprzez ukraińską sieć operatora, więc dlaczego wciąż nie było żadnego punktu dla nas przeznaczonego dla Polski? Nie wiem, jak wy oceniacie tą całą sytuację. Dla mnie to jest naprawdę w jakiś sposób prowokacja, byleby później coś się działo po konkursie. Co roku zawsze byliśmy przyjaźnie nastawieni, zawsze co roku mieliśmy jakąkolwiek punktację Ukrainy i zawsze e, odwdzięczaliśmy się tym samym, a w tym roku był pierwszy raz przypadek, gdzie nic nie dostaliśmy. W międzyczasie tutaj, jak Wam już opowiadam, widzicie filmiki, screeny, jakie udało mi się porobić właśnie w czasie trwania samego konkursu Eurowizji, bo na bieżąco to śledziłam, bo co roku zawsze lubię oglądać ten konkurs i dopingować, wyszukiwać faworytów, kto może wygrać. I jak już zauważyliście, no posty były niektóre często powtarzające się, dużo też było napomnienia odnośnie polskiej piosenki, duży odezw też na temat Szwecji, występu z Hiszpanii, więc jak widzicie, te właśnie państwa były faworytami w tym roku na konkursie. Nie wiem, jak, może kto był waszym faworytem, dajcie znać jakiekolwiek tam informacje, jakie wy również mieli, mieliście szansę gdzieś w internecie znaleźć, wyczytać. Jednak jak już wspomniałam, w tym roku było taki chaos, takie zamieszanie. My nieco się mogliśmy w jakiś sposób obrazić na Ukrainę. Mimo wszystko ja i tak super doceniam piosenkę Ukrainy, bo uważam, że Stefania faktycznie zasłużyła na pochwałę. Czy jako numer jeden, jako zwycięzca tegorocznego konkursu piosenki, nie mnie to oceniać. Jednak myślę, że Polska jest w stanie zorganizować Eurowizję w przyszłym roku, udostępnić jakąś halę, miejsce, żeby Te całe wydarzenie mogło zostać właśnie i zorganizowane specjalnie dla Ukrainy, skoro na bieżąco wciąż teraz pomagamy Ukrainie i udostępniamy miejsca, gdzie są organizowane różne wydarzenia sportowe, więc, więc dlaczego Eurowizja miałaby nie zostać również zorganizowana na naszym terenie Polski? Według internautów w tym roku Szwecja była bardzo wysoko oceniana, a także Anglia miała szansę na wygraną, ale ja już miałam cichą nadzieję, że Polska gdzieś tam również może zaszokować i również może gdzieś tam zostać doceniona i miała szansę nawet i wygrać. Nawet na bieżąco sprawdzałam wyniki, jakie można było obstawiać na kuponach i właśnie już od samego początku wszyscy obstawiali, że to właśnie będzie Ukraina. A na drugim miejscu była Polska. A teraz przyjrzymy się już wszystkim finalistom, którzy brali udział podczas konkursu Eurowizji i dostali się już do ostatecznego, tak można powiedzieć, etapu. I ja spróbuję wywnioskować, kto na przykład by mógł mi się spodobać, nie patrząc na to, jak inne osoby głosowały i jakie inne państwa właśnie były na szczycie, jeśli chodzi o punktację. Więc zaraz obie obejrzymy pomału skrót wszystkich występów i powiem Wam, kto na przykład mi się spodobał. Styl cygański typowo. Dość popularny zespół. Mm. Bardzo mi się spodobało to, jak wygląda prezentacja, się tańczy. Uua. Ukraina. Stefania. Abba. Fajny, zachrypnięty głos, taka silna, fajna piosenka. Bardzo teatralna, poważna. Zobaczcie, spodobała się. Więc uważam, no, że pararapam, faktycznie Szwecja miała, ma, mogła wygrać, miała szansę wygrać, gdyby nie Ukraina, prawdopodobnie być może Szwecja. Reszta występów dla mnie taka sobie, ponieważ ja uważam, że Eurowizja jest to konkurs piosenki, która musi być wizerunkowa, jeśli chodzi o całą scenografię. Na scenie musi być ładnie ktoś zaprezentowany w bardzo fajnym ubiorze, bardziej takim estradowym. Można być nawet trochę coś teatralne, ale ze smakiem. No ale cóż, w tym roku mi czegoś tego zabrakło, nie było takiego wow, nie było takiego show, ani jakiejś takiej naprawdę przyciągającej piosenki, więc uważam, że dobrze, że Ukraina wygrała. Zasłużyła na to, już nie tylko patrząc też obok, pod pryzmat tego, żeby być solidarnym właśnie w czasie wojny, ponieważ konkurs piosenki jest osobny, no ale zasłużyła też właśnie na pochwałę, bo ta piosenka wpada naprawdę w ucho. Dzięki serdecznie za dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, kto był waszym faworytem, na kogo wy głosowaliście i jaką mieliście nadzieję, że ktoś może wygrać. Moje zdanie już na ten temat znacie. Zrobiliśmy małą, krótką analizę. Pokazała Wam, jak wyglądało całkowicie głosowanie, jakie padały propozycje, kto by mógł wygrać i tak dalej. Dzięki serdecznie za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym. Pa!